Po samej terapii będziesz trzeźwy i wszystko się poukłada? Nie. Słuchajcie, terapia jest tylko fundamentem, który my pokazujemy. Terapia jest narzędziem, który pozwoli wam zmienić swoje życie. Ale po terapii musicie największą robotę zmienić i tu jest największy problem. Nie rozumiecie często, nie zdajecie sobie po prostu sprawy z tego, ile pracy, ile wszystkiego trzeba jeszcze włożyć po tym, jak skończycie taką terapię, na przykład w ośrodku jak ten nasz My Way. Tu jest tylko, tu są narzędzia, tu są tylko fundamenty, które stwarzamy. Mówimy, co jest dobrze, co jest źle, co musisz zrobić, jak zwracać uwagę, co, w którym kierunku masz iść. Nie, że wracacie po takich czterech tygodniach czy sześciu tygodniach terapii i wy wracacie do znajomych, którzy oni chleją, ćpają, robią przy was krecki, chleją, kurwa, a wy siedzicie, nie jest wszystko zajebiście, bo ja byłem na terapii. Gówno prawda. Jesteśmy słabi na początku, musimy się wzmocnić. Musimy od początku budować swoje wartości. Wywalić to, co jest złe, zostawić to, co jest dobre. I nie ma innej opcji. Inaczej wrócicie. Wrócicie do tego, co było. I potem się znowu załamujecie. Nie jest to możliwe. My jesteśmy, jesteśmy ekspertami, wiemy, co robić, wiemy, co działa najbardziej, co nie działa. Ale jeżeli będziecie chcieli wewnętrznie to zrobić, to to zrobicie. Wczoraj miałem, słuchajcie, telefon od Jacka, naszego tutaj absolwenta, który zadzwonił do nas, powiedział, że jest dziesięć miesięcy już trzeźwy. Ja mówię, a co zrobiłeś? Ja wdrożyłem w te wszystkie wasze narzędzia, które daj, daliście mi i dziękuję wam bardzo. I o to w tym chodzi. I trzymam kciuki za ciebie, Jacku, żebyś dalej tak w, w takim kierunku szedł. Nie bójcie się takich terapii, nie bójcie się ośrodków leczenia uzależnień. Nie musicie tutaj przychodzić. Tu chodzi o to, żeby w ogóle zacząć się leczyć. Są piękne miejsca i piękne ośrodki, w których możecie naprawdę naprawić swoje życie. W pięknych okolicznościach przyrody, w fajnych warunkach. To nie to, że ośrodki są zamknięte, kraty jakieś nie wiadomo co i jakichś dwóch murzynów wielkich przypina was pasami do łóżka. Nie, my jesteśmy też ludźmi. Ja jestem tak samo uzależniony i ja dokładnie was rozumiem. Też się bałem, też się bałem, mówię, co to mi da. Jednak jestem teraz cztery lata trzeźwy, ale pracowałem dalej nad sobą. Przez cztery lata. Ja w zeszłym tygodniu zacząłem następną swoją terapię, bo wiedziałem, że coś jest nie tak jeszcze. Jeszcze przepracowywać pewne rzeczy, jeszcze polepszyć się. Dzieciństwo, jakieś różnego rodzaju traumy, które są jeszcze zakorzeniowe, które powodują stany, w których nie chcę być. I pamiętajcie, po terapii działamy dalej. Terapia to jest taki uniwersytet alkoholika, narkomana. Początek. I to zapamiętajcie sobie. I nie bójcie się przechodzić terapię. Walczcie o swoje zdrowie, walczcie o swoją trzeźwość. Trzymajcie się. Życzę wam dużo, dużo fajnej, pozytywnej energii.